Dzień dobry Państwu. Chciałem dziś powiedzieć parę słów o ekonomii politycznej Johna Maynarda Keynesa i wpływie keynesizmu na teorię welfare state. Teoria ekonomiczna Keynesa odegrała dominującą rolę w rozwoju teorii państwa dobrobytu. Najistotniejszy wpływ na teorię ekonomiczną po drugiej wojnie światowej wywarły poglądy tego angielskiego ekonomisty, wyrażone między innymi w ogólnej teorii zatrudnienia, procentu i pieniądza. Najważniejszego kontekstu dla tego dzieła należy upatrywać w Wielkiej Depresji Gospodarczej, którą rozpoczął krach finansowy w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku na nowojorskiej giełdzie. Wielki kryzys lat trzydziestych był szokiem dla neoklasycznych i liberalnych teorii ekonomicznych. W trakcie tego załamania gospodarczego podważone zostały wszystkie podstawowe aksjomaty, poczynając od teorii rynków do tak zwanej samoregulacji, to jest do efektywnego odrabiania strat w produkcji spowodowane przez krach popytu bez interwencji strony państwa. Depresja gospodarcza sfalsyfikowała negatywnie tę teorię. Dla Keynesa była to okazja, aby przeforsować swoją teorię interwencjonizmu, nad którą pracował już od jakiegoś czasu. Kluczowym punktem teorii keynesowskiej była teoria efektywnego popytu. Według niej konsumpcja rośnie wraz z całkowitym dochodem realnym, jednak zawsze jest to przyrost nierównomierny, który wypada na niekorzyść konsumpcji. Owa utrata wartości po stronie popytu przy wyższej stopie zatrudnienia musi być powetowana przez inwestycje. Ekonomiści klasyczni zakładali, że zwiększający się poziom zakumulowanego kapitału w postaci oszczędności przekłada się na wzrost produkcji. Keynes w ramach prokapitalistycznej teorii podważył to rozumowanie. Według niego wniosek, że samo oszczędzanie pociąga za sobą ogólne bogactwo, przez co rozumiemy poziom zakumulowanego kapitału w społeczeństwie bez zwracania uwagi na jego podział, jest błędny z tego względu, że nie uwzględnia okoliczności takiej, że indywidualny akt oszczędzania może oddziaływać na oszczędności kogoś innego. Każdy wysiłek skierowany na zwiększenie oszczędności poprzez ograniczenie konsumpcji wpływa na dochody, skazując ten wysiłek na niepowodzenie. Innymi słowy, zwiększona tezauryzacja przy braku inwestycji wielkości odpowiadającej zakumulowanym oszczędnościom w sposób negatywny przekłada się na ogólny popyt. Redukcja popytu ogólnego, czyli niezdolności do pełnej realizacji wartości towaru w momencie wymiany, przekłada się na ogólny spadek zysku. Tezę tę w całej rozciągłości potwierdziło doświadczenie kryzysu w Europie i Stanach Zjednoczonych. Spadek konsumpcji spowodował generalne załamanie produkcji i uszczuplenie dochodów przedsiębiorstw, a co za tym idzie spiralę bezrobocia i spadków inwestycji, więc i utratę wartości w obiegu gospodarczym. Taki obrót spraw generował panikę wśród ekonomistów klasycznych, którzy natychmiast wysunęli postulat obniżenia płacy roboczej, podczas gdy John Maynard Keynes stwierdził, że roszczenie, roszczenia płacowe robotników mają racjonalne uzasadnienie, a ich redukcja nie jest dobrym rozwiązaniem dla kryzysu ekonomicznego.
Wpływ teorii popytu efektywnego oraz postulatów regulujących gospodarkę autorstwa Keynesa odegrał dominującą rolę w kreowaniu polityk New Dealu w Stanach Zjednoczonych i kształtowaniu się powojennego ładu w Europie. To wszystko na dziś. Dziękuję Państwu za uwagę.